Reset konstytucyjny, trzeba usiąść do stołu i uzgodnić, które instytucje i w jaki sposób mogą funkcjonować tak, żeby wszyscy uznawali wszystkie wyroki. Tak, no nie może tak działać państwo, bo to jest jakaś tragikomedia, to co wy robicie. Po prostu budujecie jakąś totalną farsę. No, bawicie się jak dzieci w piaskownicy, a co mają powiedzieć obywatele? Jeśli wy się nie potraficie między sobą dogadać, który sąd jest prawdziwy, to co ma powiedzieć obywatel, który idzie do sądu, a zaraz się okaże, że ten sąd jest nieuznawany przez jakąś część sceny politycznej. To jest sytuacja całkowicie absurdalna i dość tej piaskownicy. Siadajcie do stołu i rozmawiajcie. Siadajcie do stołu i ustalcie to, która instytucja na jakich zasadach ma działać.
Krzysztof Kukucki, usiądziecie do tego stołu, będziecie rozmawiać?
Czy z konstytucją uważam, że ją po prostu wystarczy przestrzegać. Już żaden reset konstytucyjny nie jest potrzebny, tylko po prostu...
A to przestrzegajcie. Ale nie przestrzegacie. No, jak przepis konstytucji daje
Ale czy ja
Teraz pan senator.
marszałkowi Hołowni?
panu przeszkadzałem?
Teraz pan senator.
Jaki przepis konstytucji daje marszałkowi Hołowni
Czy ja panu przeszkadzałem?
Teraz pan senator.
prawo wybierania sobie izby?
Ale pan się uspokoi, trochę emocji, no, można policzyć do 10, prawda?
Niech pan tu paternalistycznie mnie nie uspokaja.
Rzeczywiście, jeżeli te wydatki, które wcześniej były poza budżetem, są wrzucone do budżetu, to już ten deficyt nie jest aż tak groźny?
No nie, no pani pytała, co się zmieniło. No zmieniło się to, że teraz kali kraść krowa. Jak kali kraść krowa, to jest dobrze. Pani mówi, że słuszne pomstowania były Platformy przez tyle lat, że ten deficyt taki duży. Pani mówi, ale zwiększyliśmy go tylko o 20 miliardów.
Ale z jakiego powodu?
Nawet przyjmując tę argumentację,
Ale z jakiego powodu? Rzetelnie zapisane przychody i wydatki.
To przyjmijmy tę argumentację, że te środki, które były poza budżetem, teraz w nim są.
nawet przyjmując, że to tylko o 20, to nadal jest to więcej niż PiS, a mówiliście, że PiS ma za dużo. A wydajecie robicie większy deficyt. Pani mówiła, że bo znaleźliśmy pieniądze dla nauczycieli. Nie. Nie znaleźliście żadnych pieniędzy dla nauczycieli. Napisaliście po prostu na papierze. To jest tak zwane fiat money. Niech się staną pieniądze, wpisujemy je do budżetu i się stają pieniądze. Nie znaleźliście żadnych pieniędzy, bo nie zrównoważyliście tych dodatkowych wydatków żadnymi dodatkowymi przychodami. Czyli nie znaleźliście pieniędzy. Zażyczyliście sobie, żeby pieniądze były i teraz je będziecie drukować albo pożyczać.
A wie pan, skąd się biorą w budżecie przychody?
No z kilku źródeł. Po pierwsze z podatków, po drugie z drukowania, w największym skrócie, po trzecie z pożyczek.
No właśnie, w związku z tym...
No to skąd, pani poseł, skąd?
Przychodów nie ma większych. No, ta rozmowa z Lewicą to jest naprawdę sketch Monty Pythona. Mi się przypomniała taka rozmowa właśnie z jednego sketchu, jak tam papież wykłócał się z Michałem Aniołem, że już tam namalował na tej ostatniej wieczerzy z 70 apostołów, a to ten Michał Anioł mówi, a no to jeszcze jeden nie zawadzi. No i tak pan na tej zasadzie, tak, no, że kredyt 2% no, spowodował podwyżkę cen mieszkań. No to jeszcze jeden kredyt nie zawadzi, to jeszcze zróbmy na 0%. Zobaczmy, co się stanie. A potem na minus 2 zróbmy.
A szkoda, że pan nie słuchał tego, co mówiłem.
A niech ludzie, którzy oszczędzają i kupili sobie mieszkanie w tym kraju za własne pieniądze, niech się poczują jak frajerzy. Wy kupiliście za własne pieniądze? Po co? Trzeba było poczekać, aż państwo dopłaci.
Trzeba było poczekać na jakiś program, gdzie to inni będą robili. Pan mówi, że chce się dać wybór. To ja musiał mieć wybór, żeby nie dopłacać do cudzych kredytów. Chciałbym mieć taki wybór, żeby swoje pieniądze wydawać na swoje potrzeby, a nie na cudze potrzeby.
Nie każdy jest tak bogaty jak pan Mentzen. Musi pan to zrozumieć.
A co to ma do rzeczy? A co to ma do rzeczy? Może właśnie dlatego nie każdy jest bogaty, bo nas okradacie.
A to ma do rzeczy, że państwo jest od tego, żeby dawać ludziom szansę.
Bo nas okradacie na to, żeby te pieniądze napychać kieszenie, żeby...
A pan mi nie grozi palcem, no co to?
Słucham?
No pan mi nie pokazuje palcem, bo to nieładnie, wie pan.
Ale może pan zaproponuje
No, pan się
A może pan...
jakieś
A
uspokoi trochę.
rozwiązanie,
może pan...
Panie
bo jak na razie
Pan się upominał, żebym się uspokoił, żebym panu nie przerywał, a sam pan przerywa i czepia się pan gestu pokazywania palcem.
ministrze, pan miał moment, teraz Dobromir Sośnierz.
Tak jest.
Wróćmy do tematu, bo to niepotrzebne.
To właśnie wasze posunięcia powodują, że Polacy biednieją na rzecz banksterów, na rzecz banków. To wy przepychacie pieniądze od podatnika na obsługę powiększających się kredytów, którymi musicie zaspokoić swoje programy. Już w tej chwili wydajemy grube miliardy na obsługę samego zadłużenia, czyli Polacy pracują tylko dlatego, że zjedliśmy ciastko wczoraj, na które zarabiamy dopiero dzisiaj, to teraz opłacamy się rok w rok, miliardy złotych zbieramy w podatkach i zanosimy do banków, tak? Banki mają przywilej jeszcze wypłukiwania złota z powietrza, czyli tą system rezerwy cząstkowej. A teraz kolejny przywilej dla banków, czyli właśnie pomysł, że będziemy dopłacać do kredytów. To dla deweloperów, dla inwestorów budowlanych i dla banków to rzeczywiście raj stwarzacie. Ale dla zwykłych ludzi, zwłaszcza tych, którzy nie korzystają z kredytów, to spowoduje, że jedni skorzystają, bo przynajmniej będą mieli kredyt 0%, ale ci, którzy chcą kupić za własne oszczędności, to teraz będą mieli drożej. Robicie z ludzi, którzy oszczędzają, frajerów, a potem się dziwicie, że mamy najniższą w okolicy stopę oszczędności. To jest rabunek.
Nadal mówimy o mieszkaniach na wynajem?
To jest tak, to jest...
Tak?
A mieszkanie na wynajem to już... To jest kolejny Monty Python. To już pana starsi koledzy przez 45 lat ćwiczyli tutaj te programy i może pan z pana
To w takim razie zaraz ad vocem tylko...
I
Czarzastego zapytać, jak
To w takim razie...
ładnych kilka milionów Polaków w tych mieszkaniach mieszka.
to się skończyło. Jak to się skończyło? Niech pan zapyta pana Czarzastego, jak wyglądała Polska względem krajów, w których mieszkanie było towarem i to łatwo dostępnym w porównaniu z krajem PRL-em, którym mieszkania budowało państwo.
No pewnie pan też się w takim mieszkaniu wychował.
Szanowni...
Absolutnie.
Do jakiejś reprywatyzacji, do wyrzucania ludzi z mieszkań.
No jak ktoś nielegalnie mieszka, to co?
No proszę państwa, no generalnie nie no, panie pośle,
No to pewnie, że tak. Jak ktoś nielegalnie mieszka, no to
Pani poseł kończy
przepraszam, no ale
oczywiście, że tak.
i dam głos.
akurat
Chybnego zdania był Dobromir Sośnierz, o ile mnie uszy nie mylą.
To już może, bo tutaj pani prosiła o to, żeby powiedzieć, no lepiej późno niż wcale, dobrze, że pani pyta, to chętnie pani powiem, co trzeba zrobić. Kilka rzeczy przede wszystkim. Po pierwsze, deregulacja prawa budowlanego, zwłaszcza zniesienie tych absurdalnych wymogów unijnych. One spowodowały znaczące podrożenie mieszkań w ostatnim czasie, no bo to są dodatkowe wymogi, tam potrójne szyby, prawda, jakieś fanaberie unijne, a będzie jeszcze gorzej, bo Unia już pracuje nad kolejnymi rzeczami. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, żeby mieszkania były tańsze, to należy przestać pompować w ten rynek sztucznie Pieniądze nie tylko przez te kredyty, ale też przez to, że na przykład mamy podatek Belki, ludzie nie mogą oszczędzać pieniędzy przez to w jakiś sensowny sposób normalnie, że mamy niskie stopy procentowe, niższe niż inflacja. Ludzie, którzy chcą realnie oszczędzać, muszą coś z tymi pieniędzmi zrobić. No i takim najprostszą inwestycją dla człowieka, który tam się nie zna bardzo na interesach, to jest kupno nieruchomości. W związku z tym to powoduje puchnięcie bańki na rynku nieruchomości. A nie tylko to, również niestabilna sytuacja gospodarcza to powoduje, bo wasze różne pomysły, ciągłe zmienianie prawa, ale także te zamknięcia covidowe które były taką bolesną lekcją dla niektórych, że w tym kraju nie da się prowadzić stabilnie biznesu, bo nigdy nie wiadomo, co komu strzeli do głowy. To, że kodeks postępowania cywilnego jest zmieniany po 20 razy w roku, prawda, to po parę razy w miesiącu czasami, co 2 tygodnie średnio za kadencji PiSu był zmieniany kodeks postępowania cywilnego.
Tak już nie będzie. Tak już nie będzie.
Zobaczymy, oby. To powoduje, że no nie da się normalnie prowadzić biznesu. W związku z tym znowu pieniądze gdzieś trzeba ulokować. One się pchają na rynek mieszkaniowy i pompują bańkę. Dlatego ludzi potem nie stać. To są efekty. Znieść podatek Belki, uprościć prawo, no ale to unijne, ale i również nasze, bo po co mamy tyle tych przepisów, które zabraniają komuś wybudować mieszkanie tak, jak on chce, pełno kontroli. Wszyscy wszystko kontrolują, a nikt za nic nie odpowiada. Bez sensu. Są kraje, w których znacznie prościej można się wybudować, znacznie łatwiej i się budynki z tego powodu nie walą, więc to są bzdury, to jest wyciąganie pieniędzy często na jakieś certyfikaty unijne, na jakieś rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebujemy i w ten sposób możemy doprowadzić do ten. Plus trzeba pamiętać o tym, żeby poprawić sytuację właścicieli mieszkań. Bo dlaczego wynajem mieszkań jest drogi? Dlatego, że wiąże się z ogromnym ryzykiem, że jak się ktoś prowadzi i nie będzie chciał płacić, to potem nie może się tego lokatora pozbyć. Bo polskie prawo chroni ludzi, którzy są de facto przestępcami, okupują cudzą własność, a nie można ich wyrzucić z tego mieszkania. Natomiast inni, którzy chcieliby uczciwie płacić, czekają w kolejce, jak tamci pasożyci siedzą po prostu i czekają, aż państwo przyzna im lokal zastępczy, żeby mogli dalej nic nie płacić i nic nie robić. Tak nie może być. Trzeba spowodować właśnie, żeby mieszkanie, jak wszystko inne, było normalnym towarem, dzięki temu będzie tanie i łatwo dostępne, jak inne normalne towary, a nie przeregulowane, przekombinowane, do wszystkiego się wtrącacie, do wszystkiego dopłacacie i potem takie są efekty.
Panie ministrze, bo oczywiście punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Jedni mówią, że to ci, którzy wynajmują mieszkanie, nie mają tego zabezpieczenia, inni wręcz przeciwnie. Jak to w końcu jest w takim razie z tymi przepisami?
Ja widzę, że tutaj jest postulat, żeby zwykły Polak był biednym Polakiem, a Bogol, żeby był jeszcze większym Bogolem i niech się jeszcze bardziej bogaci, a człowiek taki zwykły, normalny ma nie mieć żadnych praw, tylko ma płacić, płakać i płacić. I to jest przepis.
No, nic nie zrozumiał.
A
Potem panu wytłumaczę po programie, bo
w dodatku jeszcze najlepiej, żeby mieszkał w
nie mamy tyle czasu,
Nie, najlepiej w
patodeweloperce.
żeby beton oddarło.
programie tłumaczyć.
Deweloperce, ewentualnie jak już nie będzie żadnych przepisów i będzie chciał coś zbudować, to w lepiance, tak jak w Warszawie między wojną. Sytuacja opisana zresztą w książce Filipa Springera, 13 pięter. Bardzo polecam panu, może panu się pootwierają pewne oczy na niektóre sprawy. Więc to jest propozycja Konfederacji. No ja bym chyba w takim państwie nie chciał żyć, bo to jakiś dziki kraj, który tutaj jest proponowany, no ale co zrobić?
Ja sam referuję propozycję Konfederacji, pan już się nie...
To nie jest tak, że większość Polaków ma swoje oszczędności i tylko marzy o tym, żeby kupić trzecie, czwarte mieszkanie. Zapewniam pana, że 40% Polek i Polaków jest za bogate na to, żeby skorzystać z mieszkań socjalnych, ale za biedne, żeby dostać kredyt hipoteczny. Dostać. I co im pan powie?
Muszą spłacać wasze odsetki, bo muszą spłacać wasze odsetki, wasze chore programy, wasze bizancjum biurokratyczne.
Ale co pan im powie? I co im pan powie? Idźcie sobie do mojego bogatego kolegę, idźcie sobie do mojego...
Oni muszą właśnie finansować wszystko, co wy sobie wymyślacie.
O Jezu, no. Idźcie sobie do mojego bogatego kolegi, dorabiajcie go, bo on zarabia tylko 8% i jeszcze musi podatek Belki zapłacić.
Zabieracie ludziom przeciętnie ponad połowę pensji, ponad połowę PKB przywłaszczacie sobie. Ponad połowę PKB, jak jeden chce sprzedać mieszkanie, kolejna rzecz, żeby sprzedać mieszkanie, to trzeba zapłacić
Straszna sprawa. Musi się podzielić z państwem, żeby dobrze funkcjonowało.
Teraz
I co, i będzie pan tak
prowizję tym bandziorom w Warszawie, tym
pan minister.
zagłuszał, co?
bandytom, którzy teraz narzekają na to, że.
A nadal pan chce strzelać do dzieci na granicy, czy już panu przeszło?
Czemu pan obraża ludzi? Zmieńmy trochę język.
A co ma to do rzeczy? Oczywiście, że trzeba strzelać ludzi, którzy łamią prawo.
Panowie, w takim razie wracamy do pani poseł.
Pan twierdzi Unia, no ale Unia, za niedługo otrzymamy pieniądze z KPO i z programów różnych. Także ja bym się tutaj też nie martwiła na pana miejscu, jeśli chodzi o ten. I proszę tak na Unię nie najeżdżać, bo Unia, bo korzystamy naprawdę ze środków unijnych i bardzo dobrze,
Bogactwo nie bierze się z pieniędzy, tylko z pracy i oszczędności. Pieniądze powodują inflację, a bogactwo nie bierze się z pieniędzy.
Teraz pani poseł.
że one są. Jeśli chodzi o prawo budowlane, po to ono jest tworzone, żeby też spełniać jakieś standardy, bo przypomnę, że jesteśmy krajem rozwiniętym i musimy doskonalić nasz byt przede wszystkim, prawda? I to, co pan minister powiedział, że
Trzeba pani swój doskonali, a nie się pani od mojego bytu tam.
to wie pan, umówmy się, że pana bytem się nie będę interesować, ale będę
Pani poseł teraz skończy.
Dziękuję.
się interesować bytem Polaków, bo mam do
Poproszę taką ustawę, żebym miał to zagwarantowane.